Że moje kochanie rymowało, yy, rymowało, yy, tutaj nominowało
Nominowało.
Nominowało.
naszego pięknego psa. Siadaj, Fado, siad. Fado, siad, to jest nasz Labrador. No, ma pięć tygodni. Kurwa, yy, yy, pięć miesięcy.
Miesięcy.
Podobno to jest rasowy pies, ale jak nie będzie rasowy, to ja go chętnie oddam w dobre ręce. Yy, on yy, lubi, bardzo lubi piwo,
Tylko nie w moje.
Do baru piwnego przede wszystkim.
ale lubi z sokiem. Dobrasku, proszę bardzo, otworzyć mu piwko. W tym czasie, kiedy otworzymy mu piwko, nalejemy mu soczku i nasz Faduś spróbuje zmieścić pół litra piwa.
O mama. Obrońcy zwierząt się do nas dopierdolą.
Jak? Jak to zwierząt?
No normalnie.
No, dobra, lejemy piwko, piana, piana
Po ściance.
Nie le...
na, o ścianę, piana na dwa palce, dwa, dwa palce, o, bardzo ładnie.
Po, po ściance, żeby nie pieniło się. Podaj mu sok.
Faduś zaczyna pić, to jest nasz piękny Faduś. Faduś, proszę bardzo, miskę. Faduś pije.
A kogo on nominuje?
Y, nie wiemy, kogo nasz piękny Faduś nominuje, ale Faduś pół litra piwa w duszy poczuje. O, bardzo ładnie.
Znaczy, zachwycony.
On jest zachwycony piwem. No i powiem tak, y, o, od razu powiem tak, y, wódki nie lubi, ale drinki chętnie.
A musi tak.
<laughs> O, bardzo ładnie. Y, trzeba zaraz z nim pójść na dwór, bo Faduś później zrobi siusiu i kubkę, jak to ostatnio było. <laughs> Na pewnego osoby kołdrę. Tak.
Gościu.
<laughs> Gościu, tej, tej, tej osoby tutaj nie ma, ale jego podstawowy tekst był, wiesz co ci powiem, <laughs> każdy kto wie, to zgadnie.
Wiesz co ci powiem? Ty już nie pierdol, bo jesteś najebany ładnie.
O, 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 o! Nie pierdol wierszy, bo dziś nie pierwszy. Poczekajcie chwilę.
Nie, nie wypiję tego piwa.
Nie rób mu przerwy, czekaj, już kończy. Ej, no przerwałeś mu, pipi.
Boże, ja współczuwam. Naprawdę.
Prawie, prawie.
Prawie całe. No i świecisz mu po gałach i pies nic nie widzi.
Współczuję.
Pierdolony, jak ten pies to wypije.
No i zobacz co zrobiłeś. R r ten, rozproszyłeś psa.
Kurwa, jak ten pies wypije pół litra piwa, to się tak napierdoli jak świnia.
To tak jak ty.
Nie, ja wypiłem już cztery piwa, ale zobaczcie, nie może, a pije.
To jest zachłanność. A gdzie jest mój chrześniak w końcu?
Podnieś, podnieś mu miskę.
Ta, bo on już nie, on nie może, wiesz. O, no, masz, patrz.
O, o, jebany wypije cztery!
Chrzestny?
Masz, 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 masz.
I chrzestna.
Nie wiem, to wiecie, dobra, nie jest
Już ma dość, ma dość.
<laughs>
to.
Chrzestna się nie przyznaje, że to jest jej chrzestny.
Ale ile zostało? Ile tu na szklankę zostało?
Ej, zobaczcie, ile piwa wypiło, prawie wszystko, ale nie, poczekajcie, jeszcze, jeszcze, on, on się nie poddaje tak łatwo.
Ile wypił? Prawie wszystko.
Błagam, no.
Oczywiście, dobrze, starczy, tak.
Chyba już mu zabierzcie. Fado i tak jest się bardzo dumny.
Nie, patrz, dalej leci, dalej leci!
Dalej, on jest twardy.
Nie, już zabierzcie mu.
Dobrze, zabierzemy mu piwko, słuchajcie, zostało niewiele.
Fado.
Teraz tak, proszę bardzo, na ten pies ma pięć miesięcy. Myślę, że jak będzie miał rok, jak myślę, że jak będzie miał rok, to wypije dwa
To będzie jak miał dwa lata.
A teraz jego tatuś i chrzestny idą z nim na dwór.
piwa. No, no, idziemy na...
No.
A chrzestna pozdrawia i całuje swojego pijaka.
Tutaj, tutaj ten, jeszcze raz imiona, no, pozdrawiamy. Przestań chlać to piwo.
Pozdrawiamy serdecznie, życzymy miłego dnia.
Chyba nocy.
Wieczoru.
Nie wiadomo, o co chodzi.